Witam Was serdecznie w poradniku jeździeckim iskrowym. Dzisiaj poświęcimy tematyce kontaktu. Pokażę Wam, jak współpracować z koniem, by koń chciał rozluźnić się pod nami, by chciał aktywnie pracować i żeby nasza ręka nie była przeszkadzająca.
Wymieniła ci?
Musimy się zastanowić tak naprawdę, co to jest kontakt. Żeby pracować z koniem prawidłowo, musimy wyszlifować i trenować jak najbardziej swoją rękę. Nasza ręka nie może napinać się w przedramieniu. Nasz łokieć musi być podążający za ruchem i dzisiaj chcę Wam to pokazać właśnie i na kawaletkach, jak podążać z ręką za ruchem konia. Koń w trakcie kłusa, galopu czy stępa pracuje szyją. I naszym wyznacznikiem, jak ręka podąża, jest właśnie szyja. Jeśli koń wyciąga, szyja opada, czy podnosi się, nasza ręka tak samo podąża za ruchem. W tym momencie, jak stoję, on jest wyprostowany i moja ręka, zobaczcie, jest na wysokości nad szyją, tak? W tym miejscu. I to jest prawidłowe trzymanie ręki, tak? Nie trzymamy ręki zadartej, nie trzymamy ręki między szyją. Tak często niestety jest błąd taki, że jeźdźcy się wklejają w szyję i to jest błąd. Ręka tutaj. Szerokość, na jakiej trzymamy rękę, to jest jak wyciągniemy dwa kciuki, tak? Zobaczcie, w ten sposób. Wyciągniemy dwa kciuki i tak trzymamy rękę, na takiej szerokości. I zobaczcie, jeśli mamy w ten sposób rękę, ja ruszę stępem i każdy z jeźdźców oczekuje tego, by koń właśnie tak głowy nie nosił, bo to jest raczej nieprawidłowe, koń się wtedy zapada grzbietem i na pewno dalekie jest to od podstawienia i od rozluźnienia. Więc w momencie, kiedy, zobaczcie, mam rękę na kontakcie, chcę ruszyć, daję sygnał koniowi do ruszenia i muszę tak zadziałać dosiadem i półparadą, że zobaczcie, koń sam schodzi, ja nie muszę ciągać konia lewo, prawo, a nic, tylko moja ręka jest stabilna, podążająca za ruchem konia, tak? Mimo wszystko, że koń może coś tam robić z tą głową, działać, my pilnujemy ruchu i tego, co jest najważniejsze, tak jak klasyka mówi, czyli jazda od łydki do ręki. I to jest właśnie, zobaczcie, jazda od łydki do ręki. Ja chcę, żeby on wydłużył szyję, ja delikatnie między palcami wypuszczam wodzę, tak, żeby on zszedł jeszcze niżej z głową, ale dalej, zobaczcie, mam na lekkim kontakcie, czyli wodza jest cały czas lekko napięta i ja czuję koniec pyska. Zobaczcie, koń wydłuża szyję. Czy macha, nie macha, ja trzymam na leciutkim kontakcie, moja ręka jest podążająca, łokieć się nie blokuje i chcę, żeby koń troszkę podwyższył głowę. Leciutko daję lekki paluszkiem sygnał parady, łydka wysyła konia naprzód i koń, zobaczcie, unosi szyję. Czyli w tym momencie jest potylica najwyższym punktem naszego najwyższym punktem ciała konia. Jeśli chcę zatrzymać, nie działam wodzą, tylko zobaczcie, wycofuję ramiona, naciskam bardziej tutaj kośćmi kulszowymi w siodło i daję sygnał właśnie też napierając na strzemiona. Moja ręka jest stabilna, nie blokująca, ale też nie oddająca, czyli ona podąża i jest w jednym miejscu. Chcę ruszyć, znów to samo. Ciach i podążamy, zobaczcie, ciach, idziemy. Raz, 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 raz i koń idzie. I zobaczcie, jeśli chcę skręcić, prowadzę konia na zewnętrznej wodzy, czyli zewnętrzna wodza dochodzi do szyi, wewnętrzna łydka pilnuje tempa, kontroluje, a wewnętrzna ręka daje miejsce. I zobaczcie. I skręcamy. Jeśli chcę w drugą stronę, w ten sam sposób. Prawe ramię występuje, wewnętrzna łydka daje sygnał i to nie ma wpływu na to, jak koń niesie głowę. Czyli jeśli jest w stanie zaufać ręce, czyli ta ręka jest stabilna, właśnie podążająca, nie ciągnąca, bo zobaczcie, jak go teraz pociągnę, widzicie, jak zareagował od razu, a zrobiłam to tak naprawdę delikatnym ruchem ręki. Więc staramy się, żeby nasza ręka była stabilna w tym miejscu. I zobaczcie, jak podążam, mój łokieć jest luźny, ramiona nie są napięte, tylko ściągnięte do tyłu, tak? I podążające ruchem. Podążam za ruchem. I zobaczcie, zatrzymanie, moja ręka się nie cofa, tak? Nie zrobiła ruchu wstecznego. Pokażę Wam teraz, jak ręka i jaki kontakt powinien być w kłusie. Zwróćcie uwagę, jak moja ręka się zachowuje, jak łokieć się zachowuje i z jakim nasileniem trzymam wodzę. Czyli ja nie używam siły, tylko mój kontakt jest jak waga wodzy. Pamiętajcie, że jeśli nadmiernie używacie wodzy, czyli cofacie, naciągacie, zobaczcie, on od razu delikatnie reaguje, bo nasze konie nie są przyzwyczajone do takiego kontaktu silnego. Ja trzymam wodzę, lekko palce są zamknięte. Zwróćcie uwagę, jak ja trzymam bacika, tutaj trzymam kciukiem, łapię wodzę i zamykam, ale nie zaciskam na wodzy. Moja ręka nie może się napinać. Więc zwróćcie uwagę, ja teraz ruszę stępem, zakłusuję i jak moja ręka jaki ja kontakt utrzymuję. Najważniejszy jest dosiad, tak? Mam nadzieję, że zwróciliście uwagę, jak trzymałam wodzę, jak mój łokieć pracował i ręka nie może działać wstecznie. Nie ma działania takiego, nie ma działania takiego, jak niektórzy uczą do uda, bo to już jest działanie siłowe. Ja chcę Wam pokazać, na czym polega prawdziwy kontakt, czyli ta ręka lekka do kontaktu, jedziemy konia dosiadem, łydką, tak żeby on chciał podążyć za ruchem konia. Teraz Wam pokażę, jak się moja ręka będzie zachowywać na kawaletkach, jak ja będę układać rękę i w jaki sposób koń się też będzie zachowywał, czy będzie chciał iść do tego kontaktu, czy nie będzie chciał. Dzięki kontaktowi nie tylko możemy kierować koniem, lecz wpłynąć na jego rozluźnienie, tak? Jego rozluźnienie żuchwy, potylicy, szyi i całego ciała. Więc kontakt ma niezmiernie ważne zadanie. Tak? Jeśli siedzimy na koniu i mamy zrównoważony dosiad, tak? Jesteśmy kompatybilni łydka, ręka, musimy pamiętać o tym, że zawsze jedziemy konia od łydki do ręki. Nie możemy tego robić na odwrót. Większość błędów i nieporozumień w pracy z końmi polega na tym, że jeździec właśnie nadużywa ręki, a nie działa dosiadem. I wtedy takie konie się napinają, uciekają albo się zupełnie wycofują. Są różne rodzaje koni, różnie konie reagują. Niektóre konie reagują paniką i ucieczką, a inne konie się wycofują i jesteśmy zmuszeni do innego działania, tak? Najczęściej jeździec działa tak, że zaczyna coraz mocniej działać, coraz więcej łydki, jakiegoś bacika, coraz bardziej ta praca jest siłowa. A my tego nie chcemy. Chcemy lekkiej pracy, tak? Czyli zadanie kontaktu, zadanie ręki, zadanie całego dosiadu jest takie, że nasze ciało musi współgrać z ręką. Musimy się pociąć na kawałki na koniu tak naprawdę. Dosiad jest niezależny od ręki, tak? Ręka jest nad szyją, blisko szyi, ale podążająca za ruchem konia. Naszym wyznacznikiem trzymania ręki na kontakcie jest szyja. Jeśli koń pracuje szyją, opada ta szyja, nasza ręka musi podążać, iść za ruchem, tak? Nie rzucać wodzy, tak? Wodza musi być na leciutkim kontakcie, tak? Ręka trzyma wodzę i tu musi być waga wodzy, czyli to jest parę gram. Musimy czuć koniec pyska konia, ale nie możemy czuć, że cofamy rękę, tak? Jak tracimy równowagę, nie możemy jej łapać na wodzy. Musimy pilnować tego, żeby nasza ręka była tak elastyczna, tak podążająca za ruchem, że nawet jak nie zdążymy za koniem, na przykład to się w skokach często dzieje, że jeździec na przykład walnie angola przysłowiowego, czyli nie nadąży z ciałem i po prostu odchyli plecy, to nasza ręka musi iść jak najszybciej do dołu, żeby koń mógł pójść, między palcami wypuścić, żeby koń mógł pociągnąć dalej nos, ale nie oberwać po pysku.
Możecie zaobserwować bardzo często, czy na zawodach, czy nawet jak obserwujecie swoich znajomych, czy jakichś innych jeźdźców, którzy trenują, że działają lewo, prawo, lewo, prawo. Ten koń macha głową na lewo, na prawo, przytrzymuje, koń trzyma, ale jak tylko puszcza wodze, koń jak sprężynary, głowa idzie do góry. Jak myślicie, czy to jest to, co my chcemy? No nie. Czyli to jest jeden z podstawowych błędów, które popełniają jeźdźcy, czyli działają siłowo. Siłowo wpływają na to, by głowa była obniżona, by koń teoretycznie był na pomocach, tak? Czyli na kontakcie. A to nie ma nic wspólnego z tym, co my byśmy chcieli osiągnąć, bo naszym celem w jeździe, i to powinno być każdego jeźdźca, rozluźnienie, rytm, równowaga, koń idący sam do kontaktu. Czyli tak powodujemy koniem, że jak działamy od łydki, od dosiadu, koń jest ta dążność ruchu naprzód i koń idzie do przodu, nasza ręka jest tak kompatybilna z naszym ciałem, że jak dajemy leciutkie półparadki, prowokujemy konia do obniżenia szyi i co najważniejsze, do samoniesienia. Tak? Czyli w momencie, kiedy my używamy siły i tam konia na siłę spychamy, ten koń niby ładnie głowę ma, tak? Czyli jest zebrany teoretycznie, ale trzymamy i czujemy, że używamy siły, tak? Że go musimy trzymać, bo jak puścimy, to po prostu ciach, wszystko się rozsypie. Znaczy, że ten koń nie jest na pomocach, ten koń jest zmuszony do tego, żeby iść w taki sposób i konie niestety mają takie charaktery, że one zniosą wszystko. Uwierzcie mi, zniosą wszystko, podporządkują się i nawet będą skakać, będą wyniki, konie będą naparzać, zadem pięknie skakać, nogi zabierać, tak? Ale to jest krótka droga, bo nieraz na pewno sami obserwowaliście, że konie jednego sezonu świetnie skakały, ci jeźdźcy się pokazywali, rewelacja, nie? A potem nagle ten koń zaczął stawać, nagle ten koń zaczął kombinować, odbijać od przeszkód, zaczął kombinować, nagle przestał się trochę ruszać, nie do końca się tak rusza, jak kiedyś się pięknie ruszał, a puścimy go na pastwisko i niesamowicie płynnie kłusuje, nosek lekko jest do przodu i widok naprawdę cieszy oko. A jak dostaje siodło, dostaje jeźdźca, ginie to. Koń staje się krótszy krok, zaczyna się bronić, zaczyna coś tam po prostu nie odpowiadać i ten koń zatraca swój ruch. Teraz pewnie pojawią się pytania, dlaczego tak naprawdę chcemy jeździć na kontakcie? Pamiętajcie, że jazda na kontakcie, my jako jeźdźcy przekazujemy swoją wolę koniowi poprzez właśnie działania wodzy, działania ręki. Oczywiście to nie jest przodujące, bo 70% używania naszego ciała na koniu to jest dosiad. 25% to są łydki, czyli przekazywanie poleceń, a tylko 5% to jest działanie wodzy i ręki, czyli wodza na kontakcie, tak jak wcześniej Wam tłumaczyłam, Pomaga nam w prowadzeniu konia, lecz też dzięki kontaktowi i działaniu ręki poprzez półparadę, poprzez właśnie takie działania, jak Wam pokazałam wcześniej, jesteśmy w stanie rozluźnić konia, poprawić jego motorykę i podstawić zad. Jeśli mamy współpracującą rękę z dosiadem, możemy osiągnąć właśnie rozluźnienie, podstawienie i to, co każdy jeździec pożąda, czyli te piękne podstawienie, ładnie ułożoną szyję, najwyższy punkt ciała konia to jest wtedy potylica, tak jak możemy oglądać, oczywiście tu jest potylica, jak możemy oglądać na czworobokach, najwyższych czworobokach Grand Prix, czy jeszcze wyższe, czy nawet w klasach N, jeźdźców, którzy naprawdę fajnie mają konie ułożone, te konie podążają, jest tak zwane samoniesienie. I naszym celem poprzez właśnie działanie na kontakcie możemy to osiągnąć. Tak jak też niektórzy mogą zadać pytanie, jeździć w wędzidle czy bez wędzidła. Ja Wam powiem tak, że jazda z wędzidłem nie jest niczym złym. Jest taki warunek, że ręka jest wyćwiczona i największą uwagę, jaką możemy zwrócić w pracy z końmi, to właśnie jest jazda na kontakcie, że ta ręka musi być stabilna, ręka musi być podążająca za ruchem konia, a nie blokująca, nie wsteczna. Dużo jeźdźców można obserwować, którzy zakładają nie wiadomo jakie ustrojstwa, różne wędzidła z dźwigniami, czy jakieś wielokrążki, czy jakieś cyganki, różne inne dziwactwa, ale to jest niestety, muszę to powiedzieć, to jest nieumiejętność jazdy tego jeźdźca, tak? To nie jest wina konia, że ten koń taki jest, tylko to jest wina jeźdźca, który jeździ na nim, który nadużywa siły. Jemu się może wydawać, że nie używa siły, ale takie działanie ręki to już jest siła. Zobaczcie, jak on reaguje od razu. Dla niego to już jest ogromne, a ja nie robię nic. O, widzicie, od razu jest głowa w dół, albo od razu odgięcie, tak? Działanie wsteczne. Dlatego my, jeżdżąc na kontakcie w wędzidle, musimy się na tym bardzo skupić. Ja już będę kończyć. Mam nadzieję, że wyczerpałam temat. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, klikajcie dzwoneczki, lajkujcie nas i subskrybujcie na naszym kanale. Pozdrawiam, dziękuję.